Cześć znowu ludzie, jestem Dasza. Dziś omówimy mnożenie i dzielenie zwykłych ułamków. Najpierw przyjrzyjmy się formule mnożenia. Jest bardzo prosta. Po prostu licznik razy licznik, mianownik razy mianownik. Patrzcie, A na C i B na D. To naprawdę łatwe, czyli góra z górą, dół z dołem. Na przykład dwa na jeden, pięć na dwa, trzy na pięć, cztery na siedem. I tak w każdym przypadku. No to mnóżmy szybko. Będziemy mnożyć i skracać. dwie piąte razy jedna druga. Wychodzi dwa razy jeden i pięć razy dwa. Teraz możemy to skrócić. Skróćmy dwójki. Co zostanie? jedna piąta. Świetnie. I to wszystko. Kolejny przykład. trzy czwarte razy pięć siódmych. Hmm, ciekawy przykład. Nie ma tu liczb do skrócenia, prawda? trzy razy pięć, cztery razy siedem. Wychodzi na górze piętnaście, a na dole cztery na siedem, dwadzieścia osiem. W tym przypadku zostawiamy ten ułamek bez zmian. Kolejny przykład. pięć ósmych mnożymy przez jedną siódmą. Mnożymy pięć przez jeden, czyli licznik przez licznik, a mianownik osiem przez mianownik siedem. pięć pięćdziesiątych szóstych. Następny przykład będzie trochę łatwiejszy. siedem mnożymy przez jedenaście, tak? siedem razy jedenaście i jedenaście mnożymy przez pięć. I oczywiście, co skracamy? Skracamy jedenaście, siedem piątych. Można też wyłączyć całość, bo licznik jest większy od mianownika, więc wyciągamy jedną całą i dwie piąte. dwa razy cztery, a trzy razy ile? Razy pięć. Dobrze. osiem piętnastych. Świetnie. trzy czwarte mnożymy przez cztery piąte. Mnożymy trzy przez cztery. Dzielimy. cztery mnożymy przez pięć. Co skracamy? Skracamy czwórki. trzy, pięć. Gdy skracamy czwórki, nie znaczy to, że zamieniają się w zera. To znaczy, że stają się jednostkami. trzy na jeden to trzy, a jeden na pięć to pięć. trzy piąte. Świetnie. Teraz mamy przykład z liczbą ujemną. Oczywiście wynik będzie ujemny. Możemy go od razu zapisać. Dlaczego? Bo minus razy plus przy mnożeniu daje co?
Minus. Piszemy trzydzieści pięć razy czterdzieści jeden, trzydzieści pięć razy czterdzieści jeden, czterdzieści jeden razy trzydzieści pięć. Tu skracamy, tu, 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 trzydzieści pięć i trzydzieści pięć, czterdzieści jeden i czterdzieści jeden. Co ostatecznie zostaje? No, nie zostaje zero. Zostaje tu jeden, tu jeden, tu jeden, tu jeden. Zatem minus jeden na jeden minus jeden. Teraz przechodzimy do dzielenia. Wzór na dzielenie dwóch zwykłych ułamków jest taki. Rozłóżmy go. A, B dzielone przez C, D. Widzisz, ten ułamek potem się odwraca. Czyli licznik idzie do mianownika, a mianownik do licznika. I jest też zwykłe mnożenie, tak? Czyli A na D w liczniku, a B na C w mianowniku. Trzeba pomnożyć A przez D i B przez C. Pomnóżmy to niebieskie B przez C. Po prostu odwracamy drugą frakcję. Poćwiczmy na tych siedmiu przykładach. Są tu liczby dodatnie i ujemne. Na końcu trzeba wykonać dwie operacje. Nie jedną jak wcześniej, a dwie. pięć dwunastych dzielimy przez trzy siódme. Odwracamy ten ułamek. trzy siódme staje się siedem trzecich. Mamy pięć i dwanaście. Przez co mnożymy? Przez siedem i trzy. Odwróciliśmy to tak, na odwrót. Co można tu zrobić? pięć razy siedem to trzydzieści pięć. dwanaście razy trzy ile to będzie? trzydzieści sześć. Nie da się tego uprościć. Przechodzimy do następnego. Minus na plus. To samo przy dzieleniu. Będzie minus. Od razu piszemy minus.
No to zaczynamy. Mamy piętnaście, a tu trzydzieści jeden. Mnożymy. Tu dwa, tak, a tu jeden. Odwrotnie. Więc minus trzydzieści, trzydzieści jeden. Rozwiążmy trzeci przykład. Dwie piąte. Co klikniemy? cztery w liczniku, bo było w mianowniku, i trzy w mianowniku, bo było w liczniku. dwa razy cztery to osiem, pięć razy trzy to piętnaście. Następny przykład trzy. Dobrze, że nie ma jeszcze liczb ujemnych. Tu przenosimy dwa, a pięć tu. Więc trzy razy pięć to piętnaście, siedem razy dwa to czternaście.
Wydzielmy część całkowitą, bo licznik większy od mianownika, jedna cała, jedna czternasta. Tu mamy minus przez plus, tak? Dzielenie też daje minus. Rysujemy sześć, jedenaście. Mnożymy. Tu jeden to licznik, a trzy to mianownik. Skróćmy to tutaj. jedenaście, bo tu nie zmienia się w zero, a w jeden. Tu dwa, wychodzi minus dwie całe, dwa w liczniku, jeden w mianowniku. No cóż, w sumie to minus dwa. trzynaście piętnastych dzielone przez dwadzieścia sześć piętnastych. Będziemy mieli liczbę dodatnią. trzynaście, piętnaście idzie do licznika, dwadzieścia sześć do mianownika. piętnaście się skraca. trzynaście, dwadzieścia sześć. Przez co można podzielić? Przez trzynaście, oczywiście. Tu dzielimy, wychodzi jeden, a tu dwa. Wychodzi jedna druga. I ostatni, najtrudniejszy przykład. Najpierw podzielmy to, a potem przejdźmy do drugiej operacji. trzynaście czternaście, tak? trzynaście czternastych. Mnożymy. Tu odwracamy ułamek, wychodzi dziesięć trzynastych, dziesięć trzynastych. trzynaście od razu skracamy. Tu prosto można też skrócić, podzielić przez dwa. Tu będzie siedem, a tu pięć. Dzielimy to przez ułamek minus trzy piąte, tak? Dobra, to teraz zaczynamy. Najpierw zapiszmy to ładnie, co? pięć siódmych dzielone przez minus trzy piąte. pięć siódmych dzielone przez minus trzy piąte. Oczywiście wyjdzie nam liczba ujemna, to też od razu zapiszmy. I wychodzi nam pięć, siedem. Świetnie, właśnie to przepisaliśmy, tak? A ten ułamek minus już przenieśliśmy, teraz musimy go odwrócić. Mamy więc pięć w liczniku, a trzy w mianowniku. W rezultacie wychodzi minus dwadzieścia pięć dwudziestych pierwszych, nie? Ile będzie siedem przez trzy? dwadzieścia jeden, prawda? Zapiszmy liczbę całkowitą. jeden i cztery dwudzieste pierwsze minus jeden i cztery dwudzieste pierwsze.